Siema widzowie, dzisiaj gramy w Clickera, nazywa się on Clicker Party Simulator, jest całkiem spoko, jak sobie ją sprawdzałem. Mam nadzieję, że odcinki z Clickerów też wam się będą podobać. Prosiłbym was o zostawienie łapki w górę i subskrypcji na kanale, ponieważ przywracamy kanał do żywych. Zabierzemy się już może tutaj do grania. Widzę na pewno, że mamy tutaj takie coś jak odłamki. Nie mam pojęcia, co to daje. Tutaj jakieś rzeczy musimy chyba zbierać, żeby craftować sobie jakieś boosty, może. Ja nigdy nie widziałem czegoś takiego w Clickerze, więc... Ale no, może to załapiemy w trakcie gry, przynajmniej taką mam nadzieję. Ile kosztuje zrobienie jakiegoś rebirfa? 1400 za rebirfa, dobra, czyli w sumie niedużo. W ogóle mam tutaj jednego peta, już sobie wcześniej jedno jajko otworzyłem, to sobie go założymy. I dobra, zrobimy sobie tego pierwszego rebirfa już. I teraz zarabiamy 8 kliknięć za jedno kliknięcie tak naprawdę. Drugie jajko kosztuje 5000. Dobra, to w sumie pozbieramy sobie chwilę na nie i otworzę, żeby nie otwierać ciągle tych najsłabszych jajek. I dobra, mam już tutaj 6,5 tysiąca, także stać nas na to jajko i mam nadzieję, że jakiś fajny pet nam dropnie, żeby było trochę łatwiej na start. I niestety najsłabszy, ale jakie on ma statystyki? 2 i 2, no dobra, spoko. Otwieramy sobie jedno jajko i zaraz potem drugie. I mam nadzieję, że teraz dropnie coś lepszego. Okej, jest jakiś rare chyba? Rare albo uncommon, ale spoko, jest lepszy. Także drugie jajko i no niestety jest ten jeleń, ale spoko. Każdy pet nam się przyda, bo tutaj można aż 5 założyć. I patrzcie, ile teraz zarabiamy. Po 55. Trochę będziemy musieli sobie tutaj pofarmić. I zobaczę w sumie od razu, ile kosztuje jakiś lepszy świat. 10 milionów, no dobra, ale w sumie chwilę to wbijemy, bo już mam 30 tysięcy, ale ledwo co zaczęliśmy. Wiecie co, otworzymy sobie jeszcze dwa jajka, żeby tego kota wymienić na coś. Mam jeszcze jedno miejsce, więc spoko. Otworzymy sobie te dwa jajka. Kurde, ciągle jelenie tylko. 90 tysięcy za 50 rebirfów. Dobra, to pozbieram sobie chwilę i zrobimy tego rebirfa za 90 tysięcy. Stać mnie już na niego, więc robimy i mamy 3000 klejnotów. Czy stać mnie na coś? Stać mnie, dobra. Przycisk odradzania. Nie mam pojęcia, co to daje, więc myślę, że kupimy sobie to. Więcej rebirfów możemy zrobić za jednym zamachem, więc zawsze to coś. I dobra, robimy kolejne 50 rebirfów i mamy 5000 gemów. Ile teraz zarabiamy? O kurde. 250 tysięcy kliknięć w dosłownie 2 sekundy. Sobie zrobię parę rebirfów i zobaczymy, na co będzie mnie stać po chwili. No i dobra, robimy sobie kolejne 100 rebirfów. Mam już 10 tysięcy gemów. W sumie chyba najbardziej opłacalny z tego wszystkiego będzie mnożnik do klikania. Ile będziemy zarabiać? 6 tysięcy za jedno kliknięcie, a przed chwilą jeszcze 5 było. I jak to zasuwa. Wiecie co? Może otworzymy sobie parę tych jajek tak w sumie. Nie mam najlepszych petów, no może coś lepszego dropnie. Czy jest opcja otworzenia trzech? Jest, nawet Game Passa nie trzeba kupować. To też na pewno na plus do tej gry. Jakaś legenda, żaba dropła. Jakie ona ma statystyki? A żaba ma razy 6. Nie, no teraz to w ogóle. Kolejna legenda, no to jest 5%. To jest zepsute. Trzecia legenda. Żaby na pewno nam się przydadzą, to już wiemy, więc od razu sobie może je założę. Mamy tu jeszcze jakiegoś smoka, który ma twarz psa, nie mam <laughs> pojęcia czemu, ale jest też dość dobry, bo razy 4 aż. I dobra, teraz to mam kozackie pety. Mogę robić jakieś złote pety. Czy stać mnie na jakiegoś golda? Zaraz będę mógł zrobić Królika, to wiecie co, otworzymy jeszcze tak ze 3 jajka może i może już będzie mnie stać na zrobienie tego golda. I dobra, mamy już chyba 10 królików. Tak, jest 10, dobra. I uwaga, robimy golda. 10 ma. Dobra, to się opłaca robić. Zakładamy tego kota. Znaczy królika, nie wiem czemu ja na niego kot mówię bez przerwy. I teraz, uwaga, ile dostajemy za jedno kliknięcie? 18 tysięcy, 3 razy więcej niż przedtem. Patrzcie, już mam 3 miliony, zaraz będą 4. I dobra, mamy 10 milionów kliknięć. Pustynna kraina jest już odblokowana, także zobaczymy. Jest jasna kraina, dobra, świeci się całkiem, ale spoko. Mamy więcej jajek. Wiecie co, stać nas na tego za 15. Otworzymy sobie jednego, może coś fajnego dropnie. I uwaga, co mamy? Prawie najsłabszy pet. Jakie ma statystyki? Razy 15, dobra, najlepszy pet. Kurde, podoba mi się ta gra, tak szczerze powiem. Macie oczywiście do niej linka w opisie. I teraz mamy już po 46 tysięcy, dobra. Jeszcze na tym świecie mamy mnożnik razy 2, to już w ogóle. Te rebirthy trzeba robić, żeby kupić sobie trochę upgrade'ów. I dobra, mamy 45 tysięcy klejnotów. Może dozbieram w sumie do 50 tysięcy, żeby było równo. Może akurat na coś starczy. I sprawdzamy, na co mnie tutaj stać, bo chciałbym jakoś fajnie rzeczywiście zarabiać. Kupimy może ten mnożnik klejnotów jeden. I dobra, kupimy sobie jeszcze mnożnik klikania i jeszcze mnie stać na prędkość. Dobra, no to kupimy sobie 2 razy prędkość, może żeby trochę szybciej biegać. No dobra, jest już trochę szybciej. W ogóle zobaczę, ile kosztuje następna kraina, bo może już nawet mnie na nią stać. 100 bilionów? Ja mam dopiero 20 milionów. Trochę sobie będziemy musieli pofarmić. Ile kosztuje lepsze jajko? 75 milionów. Dobra, otwieramy może na razie sobie te. Więc otwieramy 3 jajka i teraz będziemy mieć naprawdę kozackie pety. Jakieś rary nawet nam dropnęły chyba, tak mi się wydaje. Od razu w sumie ściągnę sobie te słabsze. Raz 15, 25. O kurde. I jak to leci? Po 220 tysięcy. Jeszcze lepsze jajko kosztuje 150 milionów, więc no może mnie nawet zaraz będzie stać. I dobra, stać mnie już, otwieramy i mam nadzieję, że będzie jakiś najlepszy pet z tego jajka. Jest, no chyba najsłabszy, ale dobra, on i tak będzie na pewno dobry. 110, no nieźle. I zauważyłem przy okazji, że mamy tutaj takie coś jak koło. Kosztuje 50 robuxów jeden spin. Chyba 10 tysięcy rebirthów trzeba najpierw wbić, żeby w ogóle móc otwierać. Dobra, otworzymy sobie kolejne to jajko, żeby mieć kolejnego dobrego peta. Jest legendarny, 5% na niego było. Jakie on ma statystyki? Zobaczmy. 230, ten ma 110. Patrzcie, jak to będzie lecieć. Patrzcie, jak to będzie lecieć, widzowie. Po milion już za jedno kliknięcie. Jaki ten pet w ogóle jest wielki. Dobra, schowamy je na razie, żeby nam jakoś za bardzo nie przeszkadzały, wiecie. Mam tutaj jeszcze kolejną zakładkę jakiejś party. A nie, co to robi? Jakiś gigamnożnik razy półtora teraz chyba mamy. I dobra, trochę więcej teraz zarobiłem. W sumie dobra, chyba to jest najlepsze jajko, jakie mogę aktualnie otwierać, tak mi się wydaje. Tam na spawnie widziałem jeszcze lepsze były, ale były jakieś drogie. Uzbierałem aż 62 miliony gemów i zobaczmy, co sobie mogę za tyle kupić. Połowę sklepu tak naprawdę mogę sobie kupić za to. Dobra, kupię mnożnik klikania kilka razy. Mnożnik gemów też parę razy kupię, bo się przyda na pewno. Prędkość tam, bo nie jest wcale droga, to też można kupić. Co to jest w ogóle? Automatyczne klikanie. Kupię to i przetestujemy za moment. A później możemy nawet mnożnik szczęścia kupywać, ale to tam Już są dość duże ceny, tak wam powiem, więc no na razie sobie darujemy. I dobra, ile będziemy zarabiać? 3, 4, 5 bilionów kliknięć w moment dosłownie, po 87 milionów. Uzbierałem 15 tysięcy rebirthów. Tak, możemy koło otworzyć, ten zakręćmy kołem i zobaczmy, co wypadnie. Ile tych gemów? Oby dużo było. I 4 biliony gemów? Ja sobie za to cały sklep kupię. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, dobra. Stopujemy. Tajemnica wyposażenia zwierząt? Co to jest? Chwila, zobaczmy. Plus jedno jajko. Tworzymy jeszcze te dwa ostatnie koła. Mamy jeszcze trochę rebirthów i gemy, dobra. Możemy na pewno kupić mnożnik expa do petów, ale nie wiem, czy to nam się przyda. Wiecie co, kupię chyba mnożnik kliknięć, żeby szybciej zarabiać. Sprawdzimy sobie, co daje ten odłamek jakiś, który dostałem. Co to nam da? Leci czas. Mogę jakoś więcej otwierać tych jajek, czy co się stanie? Zobaczmy. Otwórzmy sobie jakieś. Uzbierałem 10 tych petów najsłabszych. Zrobimy sobie golda i zobaczymy, jakie on będzie mieć statystyki. 550. Okej, to jest dwa razy lepsze od mojego obecnego najlepszego peta. Ile dostajemy za jedno kliknięcie w końcu? 1,5 biliona ponad. No nieźle. Okej, stać mnie na jajko za 1 trylion. Otworzymy je sobie. Ten pet na pewno będzie strasznie kozacki. Jest najsłabszy. 500. Dobra, a to jest zwykły najsłabszy pet. Także pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o odcinkach z klikerów, takich jak na przykład ten. Także do zobaczenia, do następnego odcinka i siema.